Siema, z tej strony Krzysimir, a dzisiaj Wam pokażę, jak zdobyłem tajemniczy przedmiot. Jest to, widzę, mega mocny odcinek, więc oglądajcie ten odcinek do końca. A ja dzisiaj rozlosuję trzy rangi star. E, nie wiem, co powiedzmy sto, sto pięćdziesiąt lajków, wystarczy, że napiszecie miły komentarz, dacie lajka i oczywiście swój niczek. No i co? Ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Dobra widzowie, z tej strony Krzysimir, a patrzcie, widzę, mam cały set neftydy, no i mam też teksturpaka, na przykład ten gościu ma full seta Zeusa, y, więc jak chcecie to teksturpaka, widzę, to y, nie wiem, dołączcie na mojego Discorda, który jest w opisie. A dzisiaj, widzę, wam pokażę, jak zdobyć zakazany przedmiot. Nie wiem, czy to było y, wcześniejszego youtubera Mila, który promował ten serwer, y, więc ja, widzę, wam to pokażę. Mi to pokazała jedna osoba, ale nie mogę wam mówić, kto to, bo nie chciałaby zdradzać y, swojego prawdziwej y, tożsamości. Ale tylko, więc patrzcie, lecicie sobie tutaj, znajdźmy sobie, widzę, jakiś kwarc, tylko żeby był wolny, y, żeby nikogo tam nie było, pod żadnym pozorem, widzowie, aby was nie hitnął, bo jak zaraz zobaczycie, widzę, o co mi chodzi, a wy już możecie, widzę, zostawić łapkę w górę i suba z dzwonkiem. Logamy się szybko, nie wiem, czy to mi teraz zadziała, ale patrzcie, pyk. Nie, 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 jeszcze raz. Nie możemy hitnąć. Jeszcze raz widzę, musimy tak wlecieć szybko i szybko się lognąć, widzowie. I zaraz wam pokażę, jak to zadziała. Yy, czekajcie, jest tutaj kwarc. Soj, soj mu pokażmy. Dobra, widzę, wlecieliśmy tak, pyk. I widzicie, jesteśmy tutaj, co nie? Jak jesteśmy tutaj, ja mam, widzę, zapisane kordy tamtego, bo ja już tam byłem i postanowiłem nagrać ten odcinek. To było chyba cztery na minus dwieście, coś w tym stylu. Gdy ją znajdę, to już wam powiem ją, bo niestety nie mam dokładnych koordynatów zapisanych jej. O! Dobra, widzę. To jest yy, kordy, mówiłem tak na minus plus, ale mi się tam pochrzaniło. I tam jest takie coś. To było takiego youtubera jednego, który wcześniej tutaj nagrywał. I tam są, widzowie, takie tajne rzeczy. I ja odkryłem jeden błądzik pewien. Jest tutaj dziurka, czekajcie. Czekajcie, musimy tutaj wlecieć. Nie wiem, ile mi to zajmie, ale dobra, udało się. Mamy tutaj cztery fajerwerki i musimy użyć tylko czterech fajerwerek, aby przejść te wszystkie zielone pola, więc nie będziemy oszukiwać, bo odcinek w ogóle był ciekawy, czy coś w tym stylu. Zobaczymy, czy nam wyjdzie, widzę, za pierwszym razem. Dalej są też kolejne ciekawe rzeczy, ale wam na razie nie będę zdradzał, bo jak wiecie, ja już tutaj byłem, ale chciałem z tego nagrać odcinek i wam pokazać. Więc lecimy sobie. Nie będę na razie zużywał, widzę, fajerwerek, żeby y, nie marnować. Pyk. Nie zahaczyłem. Pyk.
I zostało nam, widzę, jeszcze dwie fajerwerki, więc mega dobrze. Co tutaj mamy? A, tutaj widzę, mamy podwójną sto osiemdziesiątkę. Niestety nie wiem, co jeszcze jest tam, bo nie chciałem wchodzić, żeby później nie było, że nie mogę wyjść, czy coś w tym stylu. Ale dobra, myślę, że... O, bez problemu widzę, już słyszeliśmy, zobaczmy, czy... Dobra, widzowie, no to teraz mamy takie pole i tutaj musimy przeskoczyć idealnie przez to, nie wiem, widzicie, jest to trochę ciężkie, trzeba idealnie się wymierzyć, aby przeskoczyć, ale ja wiem, że to jest możliwe, bo kiedyś byłem, no dobry w parkura dość i sobie przechodziłem różne mapki i trzeba... Dobra, udało się, widzę, no tak za chyba drugim razem to było. I tutaj jeszcze nie wiem, co jest, ale już się widzę, chyba domyślam. Jest to labirynt. Będę za sobą zostawiał otwarte drzwiczki, bo już i tak mi to namieszało trochę w głowie. Nie wiem dokładnie, gdzie my idziemy, ale z-, z-, idźmy tak ciągle, żebyśmy szli wprost, żebyśmy, wiecie, yy, tutaj pyk, jakieś znajdźmy. Ciągle jak będziemy szli do przodu, to myślę, że nam się uda. Tutaj jest, jest otwarte w ogóle. Pyk, pyk, pyk. Myślę, że tędy jakoś, tędy nie, tędy nie. Co tu jest? Musimy znaleźć, widzowie, y, jakieś przejście. Nie wiem w sumie, co to będzie, ale ja widzę, wiem, be-, co będzie w tej, y, skrzynce czy czymś, bo widziałem kiedyś u takiego, jak mówiłem, ten, tego youtubera, co tam jest, ale musimy to znaleźć, bo... O! Mamy! Aha, jeszcze takie coś. Już myślałem, że to będzie. Dobra. I co tu dalej jest, widzowie? Oho, beczka. Mówiłem, to jest zakazany przedmiot. Wezmę jednego, abyście mieli szansę. A zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, to nic o tym nie powiem administracji, aby to nie usunęli. Napiszcie też swój nick w komentarzu, to coś wam fajnego wam, widzę, wylosuję. Ja biorę sobie, widzowie, jeden zakazany przedmiot. Idę, widzowie, na Bar P P i idziemy go już przetestować na ludziach. Zobaczymy, jak się, widzę, będzie sprawował. Zakładamy, widzę, elytrę i lecimy poza linię P V P. Więc teraz, widzę, pijemy strężyka, pyk, elegancko. Weźmy sobie usuwacze też pajęczyn i pokazuję już wam, jak to działa. Klikacie i lecą w powietrze, więc mega fajnie. <laughs> Mo-, można sobie ludzi, widzowie, y, odpyknąć od siebie. Więc my pijemy, y, tego typka. On ma, widzę, mieczyk Artemidy, więc fajny ma. Jak będziemy umierać, to go wywalimy w powietrze. Więc myślę, że fajnie, widzę, to wyjdzie. Kurde, bije mnie ktoś.
Widzę, widzicie, bije nas? No to my teraz wywalamy ich wszystkich w powietrze. Ich problem, widzowie. I może teraz pójdźmy. Yy, myślę, że na strefę yy, bez elit będzie tam też ciekawie, bo <laughs> nie można tam w ogóle używać elit. Dobra, najpierw ich wszystkich wywalmy. <laughs> Zobaczymy, widzę, jak ludzie zareagują. <laughs> Trzeba patrz. Wylecieli w powietrze! Wylecieli. No więc to nie jest najnormalniejsze. On ma, widzę, mieczyk fajny. On ma, widzę, taki miecz, co ja, mi się wydaje. Tak, ma taki. A Seta ma takiego średniego. No i sobie ich wydupcamy w powietrze. Dobra! Widzę, bijemy go ciągle. Musimy się z nim pobić tu. Dobra, widzę, mam już mało serc, więc wszystkich wydupcamy w powietrze. Dobra. Dobra, widzę, niestety padną totem. Weźmy sobie stręże, dobierzmy. I lecimy, widzę, dalej, ale nie będziemy chyba tak ryzykować z tym przedmiotem, bo on jest, nie wiem, chyba najbardziej warty jakiś na serwerze, bo nikt go nie ma. A ja sobie to tak udostępniam. Mam nadzieję, że żadnego bana nie dostanę, widzowie. On ma, widzę, miecz o wiele lepszy ode mnie. Ale zobaczymy, widzę, czy uda nam się kogoś zabić. Biją mnie, widzę, tutaj dwa po jeden ten ludzik. Widzę, widzicie, dobrze mieć ten patyk, bo ja już wziąłem, nie wiem, miecz do drugiej łapy i nie wiedziałem, co się ze mną dzieje, bo złapałem jakieś itemy z człowieka. Miałem tutaj jakieś fajerwerki, tutaj miecz, więc lipa. Ale dobra, mamy tutaj miecz Hermesa, jakiś pyk, pyk. A ja, widzowie, tutaj już y, zapraszam tylko do zostawienia suba z dzwonkiem, łapy w górę. Y, zapraszam też na Minestara, a ja się z wami żegnam. Elo!